Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Barbórki, więc już na początek wszystkim Barbarom składam najserdeczniejsze życzenia oraz górnikom. Dużo zdrówka, dużo szczęścia, dużo miłości i radości. A ja w przerwie między prywatnymi rozkładami, bo za chwilkę właśnie mam kolejne, sprawdzę energię dnia na dzisiaj, na czwarty grudzień, na środę. Co nam szykują karty, co nam mówią? Że musimy poczekać, musimy poczekać, musimy się uzbroić w cierpliwość. Przede wszystkim do spraw sercowych, związków, miłości, relacji, nowych miłości. Więc no musimy poczekać, musimy poczekać na rozwój sytuacji. Oraz mogą być zaburzone komunikacje, więc uwaga na stresy, niedomówienia, emocjonalne przemyślenia, możemy wpadać w jakieś takie spadki, dołki, za dużo myśleć, jednak ten grudzień, te święta, to wszystko może nas przytłaczać. Więc kochani, nie, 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 nie wchodzimy w tą ciemną energię. Więc mam nadzieję, lepszy będzie odpoczynek. Dwa, nie ma co się kłócić, nie ma co za sobą walczyć i z całym światem. Tylko właśnie poczekać na rozwój sytuacji. Zobaczmy sobie, co jeszcze mówią właśnie. Kryształki mówią, że jest ponowna gotowość na miłość, więc to jest rada. Wyleczamy się z przeszłości, jeśli takowa była. Idziemy do przodu, już wkrótce będzie nowa miłość. No i moja nowość, czyli losowa rada na dzisiejszy dzień to, no zobaczymy. Czekają nas dni pełne harmonii i was, i rodzinnego ciepła. Cieszcie się każdą chwilą z bliskimi, bo są bezcenne, jeszcze przed świętami. Kochani, ogólnie czas grudniowy to są, to są rodzinne, ciepłe i bliskie spotkania. Mam nadzieję, kochani, że nikt z nikim się nie szarpie i nie kłóci. No różnie bywa, różnie bywa, ale warto łapać, warto łapać dobre chwile. Zatem, kochani, miłej środy, wszystkiego dobrego i czekamy, czekamy na lepsze dni.